Już padała na kolana, ograbiona i rozdarta. Czy nadzieja jest coś warta? Ale cud na Jasnej Górze potop zamienił w kałużę. W Polskę wstąpił nowy duch. Wróg rozbity został w puch.
Panowie, za mną!
Padła trwoga, próżno krwi strugi się leją, tylko Bóg naszą nadzieją. A On tarczą nas osłoni, gdy pokornie się pokłonisz. Bóg wielki i sprawiedliwy popaczy, że człowiek uczciwy, choć go podda wielkiej próbie, nie dopuści jego zgubie. Może życiem już styrany, lecz w jej sercu nie rób rany, usłysz sumień głos wydany, odpuść winy.
Dziewczyny, a za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny.
Narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Panu Jerzemu, który jest autorem i scenografii, i scenariusza, no i tutaj takim dobrym opiekunem tego miejsca. Brawa dla pana Jerzego.
I chcę tylko dodać, że ten początkowo wydawałoby się dziwny pomysł na Wesele Podlaskie jest nie taki nowy, że już w dziewiętnastym wieku taki ksiądz Smoczyński napisał sztukę Wesele Podlaskie, napisał ją w Krakowie, wydrukował w Krakowie, a pan Jerzy dokładnie zrobił to samo, co ksiądz Smoczyński właśnie przed ponad stu pięćdziesięciu laty. Także gratulacje, panie Jerzy.